What's wrong with it?
Typowa wigilia klasowa.
Dzisiaj jest wigilia klasowa. Miałeś przynieść mandarynki.
No nie wziąłem tych mandarynek, no przepraszam, no jak co roku to robimy, sorry.
Dobrego ci życzę. Dobrego. Dobrego. Miłej dwójki z chemii.
Nawzajem, czarnuchu walony.
Teraz śpiewamy kolędy z Narodzenia Pana.
Z narodzenia Pana dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły.
Dobra, teraz będzie rozdawanie prezentów. Przyniosłem typkowi barszcz czerwony, więc sam pewnie dostanę jakieś gówno.
Dzięki, ale mogę się postarać lepiej w tym roku. O, masz, to dla ciebie, ty stara próchwo walona.
Panie, barszcz czerwony chociaż da się zjeść, a ty mi dałeś jakiś cyrkiel w trzech częściach.